Ameryka po polsku. Dzień dobry. Ta piękna, młoda dama obok mnie to manekin, jak widać. Natomiast Karola to nie jest rzecz jasna manekin, ale dzisiaj troszeczkę w formie manekina pracuje w Ameryce po polsku. Karolina Brodzka-Dabala. Dzień dobry, Karolinko.
Dzień dobry, to mo- moja ulubiona rola do tej pory, muszę powiedzieć, e, bo e, m, Iza Maka, nasz pierwszy gość, e, robi makijaż, e, który m, ma być takim pokazowym makijażem e, świątecznym. Można taki makijaż zrobić na na przykład Christmas party. Przed nami bardzo wiele m, właśnie takich spotkań. E, m, Iza jest e, profesjonalną makijażystką, e, pracuje na sesjach zdjęciowych, pracuje, e, m, pracuje również z klientkami takimi prywatnymi, malujesz na bardzo różne okazje, prawda?
Zgadza się. Tak, tak, tak. Jestem dosyć zajętą osobą, wszędzie mnie pełno, że tak powiem. Uwielbiam swoją pracę, nie wyobrażam sobie, że mogłabym robić cokolwiek innego w moim życiu. Sprawia mi to niesamowitą radość i dziękuję wam, że mnie zaprosiliście do tego programu. Jestem naprawdę bardzo szczęśliwa.
A my jesteśmy szczęśliwi, że e, będziemy mogli um, usłyszeć z ust profesjonalistki, w jaki sposób wykonać e, makijaż na właśnie takie przyjęcia, y, syl- na przyjęcie sylwestrowe, czy też na przyjęcia właśnie takie świąteczne, które przed nami. E, Na co zwrócić uwagę?
Yy, właściwie tak, noc sylwestrowa jest takim wieczorem, kiedy możemy sobie na odrobinkę szaleństwa pozwolić, jeżeli chodzi o kreację, fryzurę czy makijaż. Yy, Generalnie panuje taka zasada, że jeżeli podkreślamy oko, wtedy zostawiamy usta tak jakby na drugim planie. Yy, W tym sezonie rządzą kolory, że tak się wyrażę, szlachetne na oczach, szmaragd, szafir, kobalt. Wtedy usta możemy delikatnie tylko musnąć sobie błyszczykiem lub cielistą szmineczką. Natomiast jeżeli chcemy podkreślić usta, to kolorem, który rządził tegorocznej jesieni, dalej rządzi, jest taki trendy, jest bordeaux, z którym rewelacyjnie komponują się ciepłe kolory typu złoto, koper na oczach.
A powiedz, co mm, wykonałaś dzisiaj na mojej twarzy, jakiego typu to jest makijaż e, i co zrobiłaś?
Jest to taki, a przepraszam, jest taki makijaż uniwersalny, delikatny smoky eye. Wyciągnęłam ci delikatnie oczko, podkreśliłam kreseczką. Teraz konturuję na mokro, za chwileczkę zrobimy konturowanie na sucho. A delikatnie pociągnęłam ci usta różową szmineczką. Masz taki kolor oczu, do którego wszystko pasuje, więc jest tutaj pole do popisu u ciebie.
Czy te oczy mogą kłamać?
<laughs> Chyba nie. E, powiedz e, proszę, jeżeli chodzi o kreskę. Rozmawiałyśmy przed e, rozpoczęciem e, m, programu e, o kreskach, e, które mm, są super i mogą zmienić kształt oka i pomóc w makijażu.
Tak.
Czy każdemu w każdym wieku pasuje kreska?
Yy, właściwie to kreska pasuje każdemu, ale nie w każdym wieku pasuje kreska wykonana eyelinerem na mokro, tak jak tobie zrobiłam. Jeżeli jest pani starsza klientka, która ma opadniętą powiekę, wtedy ta kreska nie wygląda dobrze, dlatego że ona może i wygląda dobrze na zamkniętym oku, patrząc w dół, ale kiedy patrzy prosto, robi się taki ogonek i to, to nie wygląda dobrze. Wtedy albo całkowicie rezygnujemy z kreski, albo wykonuję takie delikatne cieniowanie czarnym cieniem. Żeby wydobyć kolor.
To nie jest ta kreska, o której ja pomyślałem.
Ja nie wiem, o czym ty pomyślałeś, <laughs> nie czytam ci w myślach, ale Jeżeli chodzi o właśnie makijaże, to każda z nas, każda z nas w pewnym wieku chce wyglądać młodziej. A nie mówimy tutaj o dwudziestolatkach, ale już trzydzieści parę, czterdzieści parę, pięćdziesiąt parę. Kobiety chcą wyglądać młodziej i, i okazuje się, że wcale nie muszą mieć tego makijażu mocniejszego, tylko wręcz przeciwnie, ale tutaj właśnie ciebie zapytam o to, co pasuje już w takim dojrzałym makijażu, ale też, żeby wyglądać młodziej, no bo wiadomo, że po to robimy ten makijaż.
Tak, tak, tak. Takim uniwersalnym, ponadczasowym makijażem odmładzającym w każdym wieku, nieważne czy mam dwadzieścia czy pięćdziesiąt, jest makijaż tak zwany makeup no makeup, kiedy skóra jest pięknie podkreślona podkładem, jest on taki nałożony idealnie, że nie widać go, on ma być niewidoczny. Yy, oczywiście używam do tego też kosmetyków, które odbijają światło, czyli rozświetlacz. Nakładamy go właśnie na, wiesz, kości policzkowych, pod brew, czubek nosa, brodę. I dobrze jest też zaprzyjaźnić się z różem, który dodaje automatycznie takiego dziewczęcego wdzięku. I to niekoniecznie musi być róż różowy, może być róż yy, brzoskwiniowy.
A czy to jest tak, że do każdego koloru oczu pasują wszystkie cienie? Czy na przykład, ja kiedyś słyszałam coś takiego, że na przykład jak ktoś ma niebieskie oczy, to nie powinno się niebieskim cieniem malować. Czy to jest prawda, czy to są może jakieś takie mity?
Nie, to nie jest prawda, dlatego że może w latach osiemdziesiątych to wyglądało źle, teraz można niebieski cień gdzieś tam zaakcentować w kąciku lub delikatnie w załamaniu powieki. To jest makijaż, można się nim bawić, prawda? Możliwości jest bardzo dużo, także...
Mam takie pytanie, bo jest taka moda na no makeup, prawda? I są takie sztandarowe postaci a wśród celebrytek, które twierdzą, że, że to jest właśnie trend, który będzie postępować. Już niebawem panie przestaną się kompletnie malować. One faktycznie niczego nie używają?
E, nie do końca tak wygląda. To właśnie jest tak makijaż wykonany na czerwony dywan, że on, on jest, ale tak naprawdę my nie, nie widzimy go. Dopiero widać go na zdjęciu czasami, jak ja pracuję z modelkami do agencji i wykonujemy makijaż właśnie tego typu, makijaż no makeup. Dopiero na zdjęciu przed i po widać, że ten makijaż jest. I to nieprawda, kobiety będą zawsze się malować. Zawsze to robiły i zawsze to będziemy robić. To jest super sprawa.
A jeżeli chodzi o takie najczęstsze błędy, jakie ty widzisz w makijażach, wiadomo, nie każdy z nas jest profesjonalną make-up artist, chociaż wszystkie się malujemy, większość z nas przynajmniej się maluje. Często popełniane są też błędy. Twoim okiem profesjonalistki, jakie to są błędy te najczęstsze, żeby ich też uniknąć?
Więc tak, na pierwszym miejscu mojej listy błędów makijażowych jest złe dobranie podkładu. Kolor. Często widzimy, że jest zbyt jasny lub zbyt ciemny. Zbyt jasny powoduje, że wyglądamy szaro, jakoś na chorych, wręcz czasami trupio. Natomiast za mocny podkład no, dodaje nam lat, postarza nas. Więc e, to są te błędy, które...
Czyli...
Drugim błędem, <laughs> to jeszcze nie koniec, drugim błędem jest obrysowywanie oka czarną kredką. Czasami to widzę i widziałam i widzę to do tej pory często. Albo całe oko jest obrysowane kredką, albo tylko dolna linia rzęs.
Pomiesza to oko, sprawia, że nasze spojrzenie jest takie smutne, że oko jest głęboko osadzone. No, nie mówię, że nie możemy całkowicie rezygnować z czarnego koloru wokół oczu, tylko trzeba go odpowiednio nałożyć. Roztarty cień powoduje taki fajny smoki przy oczach i to podkreśla pięknie kolor każdej tęczówki.
Jakbyś miała powiedzieć, co powinno się znaleźć w takiej małej kosmetyczce, jeżeli chodzi o makijaż, taki ma proste to, co musimy mieć, takie must have właśnie w torebce do makijażu, taki mini zestaw, to co by to było?
I żeby się zmieściło w samochodzie.
Aha, no to tak, to jest taki niezbędnik, z którego ja, bez którego ja też nie wychodzę z domu. Przede wszystkim jest to tusz wodoodporny, czarny. Nie musi być drogi, może być drogeryjny. Ważne, ważne tylko, żeby był wodoodporny, ponieważ on się nie kruszy, nie zbiera się pod oczami, mamy ten problem z głowy przez cały dzień. Następnym kosmetykiem wielofunkcyjnym jest rozświetlacz. Może to być rozświetlacz w kamieniu, może to być rozświetlacz w płynie, co, co nam pasuje. Nakładamy go właściwie, można go nałożyć na kości policzkowe, na powiekę, optycznie powiększy usta, jeżeli damy na kupidyna tutaj. No i oczywiście błyszczyk, jakiś neutralny kolorek.
Czyli błyszczyk, rozświetlacz i tusz do rzęs. Tak. Bez tego, drogie panie, nie powinnyśmy wychodzić z domu, a to właśnie rada profesjonalnej makijażystki Izy Maki. Izo, powiedz jeszcze, jakiego typu makijaż, jakie kolory, jeżeli chodzi o właśnie tę paletę, powinnyśmy użyć, robiąc nasz makijaż właśnie świąteczny i sylwestrowy.
Ach, hmm. Generalnie to ja jestem zawsze za klasyką, prawda? Jest taki makijaż uniwersalny, są to czerwone matowe usta, pięknie podkreślone oko czarną kreską, z tym nie można się pomylić, to pasuje każdemu. Jest to kwestia indywidualna, prawda? Każdy czuje się um, komfortowo w innym makijażu. Ktoś lubi mocne usta, ktoś lubi mocniejsze oko, ale zazwyczaj jest to błysk, dużo błysku na oku, prawda? Tak, takie pięknie podkreślone, nawet kości policzkowe lub ramiona, jeżeli ktoś preferuje makijaż matowy, wtedy takiej kobiecości i seksapilu dodaje właśnie podkreślenie dekoltu, obojczyków i ramion.
To już wiesz, Paweł, co podkreślić i w jaki sposób, jeżeli chodzi o y, makijaż.
Tak, no ale to z- mamy się zamienić? <laughs> Nie, no proszę cię.
Dziękujemy bardzo. Myślę, że to garść takich bardzo przydatnych informacji. Życzymy powodzenia. Życzymy powodzenia właśnie w wykonywaniu tych makijaży i życzymy wszystkim naszym paniom, żeby wyglądały olśniewająco na przyjęciach świątecznych i na Sylwestra. Dziękujemy bardzo.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie. Ameryka po polsku, Butik Obsession w Arlington Heights, bo właśnie tutaj dzisiaj jesteśmy i z tego pięknego miejsca dla Was nadajemy i tych tematów, z których będzie można skorzystać od profesjonalistów, będzie dzisiaj zdecydowanie więcej. Karolina Brodzka-Dabala, Agnieszka Wartalizak, Paweł Kuliński. Pozdrawiamy. Do usłyszenia. Cześć.